Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o źródłach, z których warto czerpać wiedzę na temat rysunku i malarstwa. A więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zaczynamy. Zanim jednak przejdziemy do źródeł, to pamiętaj o tym, aby zasubskrybować mój kanał, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi odcinkami. No dobra, i postawmy sobie na początek pytanie, dlaczego w ogóle rysujesz i malujesz? I według mnie ludzie trochę dzielą się na dwie grupy. Pierwsza grupa osób traktuje rysunek i malarstwo jako forma rozrywki, forma relaksu, odprężenia, odpoczynku. Dla niektórych jest to oderwanie od rzeczywistości, malują sobie hobbystycznie i jest dobrze jak jest. Kierują się swoim stylem, nie zależy im na tym, aby poznać jakieś tajniki rysunku, tajniki malarstwa, jakieś techniki, dzięki którym warto uzyskać interesujący efekt. I takim osobom nie zależy tak naprawdę na tym, aby pogłębić swoją wiedzę, tylko zależy im na to, aby uzyskać fajny efekt, aby móc na przykład obraz sobie powiesić gdzieś w domu na ścianie. I drugi typ ludzi to są osoby, którym zależy na tym, aby nauczyć się właśnie ładnie rysować i malować. Zależy im na podstawach, zależy im na tym, aby liznąć trochę teorii i gdzieś ten swój wykreowany styl w dawnych latach porzucają na bok. Te osoby być może również chcą związać swoją przyszłość z rysunkiem i malarstwem. Także tutaj oprócz relaksu, oprócz rozrywki, idziesz też dalej i chcesz poznać, chcesz pogłębić właśnie swoją wiedzę na ten temat. No dobra, i teraz sobie powiemy o takich trzech ważnych źródłach, które moim zdaniem są ważne i dzięki którym na pewno nauczysz się ładnie rysować, malować, które myślę, że Cię nie zdemotywują właśnie do dalszej pracy. Dobra, i pierwszym źródłem jest to literatura o nauce rysunku. I ja przygotowałam dla Was takie dwie książki. Pierwsza książka pani Watson, kurs rysowania dla każdego. Myślę, że co niektórzy kojarzą taką książkę, bo ona jest dosyć popularna w księgarniach i chyba w sklepach dla plastyków. I druga książka pani Betty Edwards, rysunek Odkryj talent dzięki prawej półkuli mózgu. Pierwsza książka, kurs rysowania dla każdego. Kupiłam ją 5 lat temu, wtedy jeszcze byłam na studiach. Byłam bardzo zmotywowana do tego, aby ją przerobić i w końcu nie popełniać błędów, które notorycznie mi się zdarzały właśnie w rysunku. Myślałam, że tutaj będę po tym kursie bardziej wyuczona, wyedukowana, ale niestety tak się nie stało. Przerobiłam 30% tej książki i rzuciłam ją w kąt. I nie to, że nie miałam czasu, że mi się nie chciało i tak dalej. Ta książka do mnie po prostu nie trafiała. Jeżeli czytacie książki, to zapewne wiecie, o co mi chodzi.
Czytamy książkę, ona jest wciągająca, ona nas inspiruje, motywuje i tak naprawdę przerabiacie jedną książkę w jeden dzień. A ja tak naprawdę w tej książce nic nie widziałam takiego pociągającego. Tutaj autorka tego kursu na przykład mówi o tym, aby przygotować sobie jakiś drucik i poznać jakieś kształty linii, dzięki którym możemy obserwować i nanieść to na papier. Z tego co pamiętam, było takie ćwiczenie, ale nie jestem do końca pewna, musiałabym ewentualnie jeszcze raz wrócić i sobie przypomnieć, ale z tym drucikiem to dokładnie pamiętam, bo szukałam w całym domu jakiś drucik, który pozwoliłby mi jakieś wyrobić sobie kształty. Chyba nawet zrobiłam mały przegląd w garażu, aby znaleźć taki przedmiot potrzebny według tej autorki do nauki rysunku. Druga książka, Rysunek, odkryj talent dzięki prawej półkuli mózgu, jest to totalna rewolucja i ja jestem też w trakcie przerabiania, myślę, że niedługo ją skończę, ale ona bardzo mnie wciągnęła, ta książka, mam ochotę ją w ogóle drugi raz jeszcze raz przeczytać, bo być może, wiecie, jak się czyta, to ominęło się jakiś ważny wątek. I w skrócie mogę Wam tutaj zdradzić, że autorka tej książki mówi o tym, aby naszą prawą półkulę mózgu pobudzić do pracy artystycznej i dzięki prawej półkuli mózgu, jak zresztą tytuł wskazuje, jesteśmy w stanie ładnie rysować, ładnie malować, niezależnie od tego, na jakim obecnie poziomie jesteśmy. No dobra, i wracając do źródeł, to właśnie na podstawie tych książek chciałam Wam pokazać, że kupiłam dwie książki, które się tak naprawdę różnią od siebie. Pierwsza książka była totalnie nietrafiona. Odstawiłam ją w ogóle na bok, gdzieś na półce leży i się kurzy. Natomiast druga książka pani Edwards jest dla mnie książką naprawdę motywującą, inspirującą, dzięki której sporo tutaj się uczę. Pamiętajcie o tym, że w księgarniach są różne książki, różnych autorów, które sprawiają, że po przeczytaniu stwierdzimy, że nie umiemy rysować i malować i po prostu rysunek nie jest dla nas. Pamiętajcie, że książki mają nas pobudzać do pracy, motywować. Różni są autorzy, jedni z doświadczeniem większym, inni bez doświadczenia, którzy uważają, że umieją ładnie rysować, malować, ale narzucają jakiś swój styl i twierdzą, że to jest fajne i że Ty też tak możesz. Właśnie nie. Tutaj chodzi o to, aby poznać zasady w rysunku, a nie przekopiowywać jakieś style, które ktoś Ci narzuca. Pamiętajcie, żeby rozróżnić dobre książki. Tą drugą książkę kupiłam przez polecenie. Znalazłam też opinie bardzo pozytywne w internecie, opinie użytkowników, które też wpłynęły właśnie na tą decyzję, abym kupiła tą książkę. Także zanim kupisz książkę, pamiętaj, aby sobie zrobić research w internecie, poszukać opinie I najlepiej, żeby te opinie zawierały kilka zdań, a nie dwa słowa, na przykład nie polecam albo słaba książka. Takie słowa w ogóle nic nam nie mówią, nie wiemy, dlaczego ona jest słaba i dlaczego ta osoba nam nie poleca. Jeśli chodzi o cenę, to też na to zwracajcie uwagę, ponieważ pierwszym sklepem, który przyszedł mi do głowy, aby kupić książkę pani Betty Edwards, był Empik. Ale postanowiłam zrobić taki też krótki przegląd w internecie księgarni internetowych i okazało się, że zaoszczędziłam około 10 lub 15 zł na takiej książce. A wiecie, każda złotówka jest dla nas przydatna, szczególnie dla rysowników i malarzy, gdzie te ołówki, farby na przykład, albo bloki czy podobrazia szybko nam się kończą. No i też zwracajcie uwagę na spis treści, bo być może w niektórych książkach zamiast kurs rysowania będzie na przykład biografia znanych artystów, a tej wiedzy nie potrzebujemy. Potrzebujemy wiedzę, jak efektywnie nauczyć się jakichś technik, jak nie popełniać błędów. Jeszcze odnośnie literatury o nauce rysunku i malarstwa. Możecie przejść się do księgarni stacjonarnych. Zapytać sprzedawcę, która książka, który poradnik o rysunku jest najbardziej popularny, najbardziej polecany. No ale wiadomo, sprzedawca nie zna wszystkich książek, nie jest wszechwiedzący, więc tutaj ciężko też będzie polegać na nim. Być może zaproponuje Ci jakąś pierwszą, lepszą z półki książkę, która słabo się sprzedaje, którą chce po prostu sprzedawca opchnąć. Także tutaj opinii sprzedawcy w sklepach stacjonarnych bym raczej unikała, bo to jest tylko sprzedawca i on może po prostu nie wiedzieć, jaka książka jest najlepsza. No dobra, ale taka literatura ma też swoje wady i zalety. Może zacznijmy od zalet. Zaletą jest przede wszystkim to, że uczysz się w domu, nie wychodzisz nigdzie. To jest też taka tania forma zdobycia umiejętności właśnie w rysunku, dlatego że możesz za kilkanaście albo maksymalnie tam do 50 zł kupić taką książkę i ją przerabiać nawet kilkakrotnie. Fajne też jest to, że takie książki ewentualnie możesz sobie wypożyczyć. Jeżeli znasz osoby, które również przerabiały taką książkę, są zadowolone, to możesz sobie od nich pożyczyć, bo w bibliotekach nie wiem, czy nawet znajdziecie tego typu książki. No i jeśli chodzi o wady, to najistotniejsze jest to, że treść tej książki może zostać napisana w niezrozumiałym dla nas języku. Autor książki może posługiwać się taką terminologią, która nie będzie dla nas jako odbiorców zrozumiała. Będzie posługiwał się właśnie jakimiś pojęciami takimi, wiecie, niezrozumiałymi, może dla niego to będzie jasne, a dla nas nie. Kolejnym źródłem, z którego warto czerpać wiedzę na temat rysunku i malarstwa, są internetowe tutoriale, poradniki online. I jednym z takich poradników online może być właśnie filmiki na YouTubie. I słuchajcie, tutaj też musicie zachować ostrożność i wiedzieć, które poradniki, które tutoriale, które filmiki na YouTubie są wartościowe, a które nie. YouTuberzy wstawiają takie filmiki, które pokazują, jak na przykład narysować twarz, jak narysować portret. Tylko wiecie, to jest takie widowisko pokazowe, rozrywkowe, jak ładnie coś narysować, ale nie ma tutaj zasad w rysunku, nie ma nic. I wydaje mi się, że ten filmik bardziej jest taki rozrywkowy, aby sobie popatrzeć, jak ktoś ładnie maluje, niż edukacyjny. Sprawdzajcie też opinie o tych osobach. Kim one są, czy one w ogóle odbyły jakiś kurs, szkolenia, może ukończyły szkołę artystyczną, czy po prostu sobie malują hobbystycznie, rozrywkowo. To też jest istotne, jakie mają doświadczenie w tym. To jest bardzo istotne, bo możemy wyuczyć się czyjegoś stylu i powielać błędy, które później ciężko będzie nam się pozbyć. No dobra, a jeśli chodzi o wady i zalety. Zaletą jest przede wszystkim to, że poradniki są online, w internecie. One są ogólnodostępne i przede wszystkim darmowe. Nic nie tracimy. Możemy stracić jedynie czas, jeżeli poradnik okaże się kiepski. Ale tutaj żadnej złotóweczki, nic nie musisz przekazywać na tego typu poradniki. Oczywiście są jakieś poradniki, tutoriale, jakieś kursy online w formie płatnej. No istotne też jest to, że nie musisz wychodzić z domu. Leżysz sobie w łóżeczku ciepłym, laptop masz przed oczami, klikasz sobie na przykład jak narysować realistycznie portret i masz. No a wadą przede wszystkim jest to, tak jak wspomniałam, że niektóre filmiki mogą pomieszać Ci w głowie. Także zamiast uczyć, mogą Cię po prostu skrzywdzić. No dobra, i kolejnym już ostatnim źródłem będą to kursy lub szkolenia z rysunku i malarstwa. Kursy organizowane są grupowo albo indywidualnie. No i jest już to płatna forma nauki. Nie wiem, z jakiej miejscowości pochodzisz, gdzie dokładnie mieszkasz, ale na przykład tutaj w Lublinie kursy miesięczne składają się z 4 lekcji po około 1,5 do 2 godzin i kosztują około 200 zł, nawet wyżej. W zależności jaka to jest szkoła, jaka to jest akademia, kto w ogóle to prowadzi. No ale wiadomo, około 200 zł trzeba wydać, żeby móc czegokolwiek się nauczyć. To jest bardzo dobra forma nauki, dlatego że masz tutaj już kontakt z nauczycielem, z profesorem, który mówi Ci, co jest źle, co poprawić, jak spojrzeć na ten rysunek. Masz możliwość też zadawania pytań, bo w przypadku książki czasami jest to niezrozumiałe, no ale już nie mamy szansy zapytać się, o co dla tego autora chodzi. No i istotne też jest to, jaki jest nauczyciel, który prowadzi ten kurs. Powiem Wam szczerze, że są różni ludzie. Jedni tłumaczą bardziej, także tutaj musisz też polegać na opinii innych osób. Być może ta szkoła, akademia albo ta osoba widnieje gdzieś tam w internecie. Możesz sprawdzić opinię na temat tej szkoły albo tej osoby.
No i zweryfikować, czy warto w ogóle się tam zapisać. Najlepiej zapisywać się na jakiś krótki termin, aby później była możliwość ewentualnie przedłużenia. Są różne okresy. Jeden kurs trwa rok, inny kurs trwa miesiąc, pół roku. Są też takie kursy na przykład organizowane z dziećmi. Na przykład grupa 10-osobowa, 5 osób dzieci, 5 osób dorosłych. Jest tylko dla dzieci, grupa jest tylko dla dorosłych, a więc bądźcie czujni tutaj i dopytujcie o takie szczegóły. Ważne też jest to, czy dana szkoła, dana akademia zapewnia materiały plastyczne. A może musisz sam sobie kupić i to już będzie dodatkowy koszt. Ważne też jest to, abyś sprawdził, z ilu osób składa się dana grupa. Wiadomo, im mniej osób, być może tym lepiej, bo nauczyciel będzie poświęcał Ci więcej czasu, więcej uwagi. Warto zapisywać się na tego typu kursy. Warto przerabiać kursy na przykład w formie książkowej albo słuchać, oglądać jakieś tam poradniki online. Jeżeli nie zasięgniemy pomocy z zewnątrz, to ta nasza nauka samodzielna będzie czasami się toczyła latami. Ja w swoich etapach początkowych, kiedy zaczęłam rysować portrety, wypłynęłam trochę na głęboką wodę, nie znając totalnie podstaw, proporcji, anatomii człowieka, jak skonstruowana jest twarz i tak dalej, tak po prostu rysowałam sobie dla efektu. Zmarnowałam chyba wtedy z 50 kartek od drukarki, także nie były wcale takie drogie, tyle dobrego. Malowałam, rysowałam właściwie jednym ołówkiem jednej miękkości i błędy były takie same. Jeden rysunek za kolejnym rysunkiem, jeden, kolejny, trzeci, dziesiąty, 50. i postępów w ogóle nie było. Dojść do pewnego momentu samemu jest bardzo długo. Zachęcam Was do tego, żebyście korzystali z różnych źródeł, do tego, żebyście się przełamali, żebyście poznali właśnie te tajniki wiedzy na temat rysunku i malarstwa, żebyście się rozwijali przede wszystkim, bo ten, kto się nie rozwija, ten, kto stoi w miejscu, tak naprawdę się cofa. Pamiętajcie, że nawet z etapu przedszkolaka, jeżeli jesteście na takim etapie właśnie w rysunku i malarstwie, można osiągnąć bardzo fajne efekty. Tylko dajcie sobie pomóc, korzystajcie z różnych pomocy i dajcie sobie też czas. Nie od razu Kraków zbudowano, także pamiętajcie, że wiedza nigdy nie zaszkodzi. No dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek korzystałeś z tego typu źródeł, czy okazały się dla Ciebie pomocne. Mile widziana łapka w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał, dzięki czemu będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi odcinkami. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!